Hej, z tej strony Afgan, witam was w kolejnym materiale na kanale FabrykaKluczy.pl, a to jest Don't Starve, kolejny odcinek właśnie z tej produkcji. No i z przyczyn typowo technicznych niestety musiałem zacząć tą produkcję od początku. Z przyczyn typowo technicznych to może trochę przekręciłem, ale chodzi o to, że po prostu grałem sobie tak na spokojnie, przeglądając mapkę i okazało się, że wylądowałem w środku lasu, kiedy zrobiło się ciemno. No i zgadnijcie, co się stało. Tak, zostałem zjedzony przez coś, co w nocy wychodzi i po prostu zeżera ludzi. No i oto muszę zacząć rozgrywkę w Don't Starve od początku, ale już tym razem pójdzie nam trochę szybciej, bo już wiem mniej więcej, co trzeba zebrać, żeby cokolwiek móc sobie zbudować. Wiem już tak, jak podkładać pułapki, co na co i tak dalej. Więc jest już coraz ciekawiej, jeżeli chodzi o Don't Starve i powiem wam, że chyba naprawdę wkręcę się w tą produkcję na długie godziny, bo jest ona naprawdę bardzo przyjemna. Nie za bardzo lubię właśnie tego typu rozgrywki, nie wiem, dzięki Minecraftowi, nie wiem, za bardzo jakoś nie przepadam do tego typu sprawami, ale właśnie Don't Starve jakoś strasznie mnie wciągło. Zresztą jeżeli chcecie zakupić Don't Starve, no to FabrykaKluczy.pl, tam możecie nabyć ten tytuł. Zbieramy rzeczy, zbieramy rzeczy. Oczywiście standardowo, jak ja to ostatnimi czasy robię, na Fabryce Kluczy pojawi się 4 takie luźne odcinki właśnie, na tym kanale oczywiście, 4 takie luźne odcinki właśnie z Don't Starve. Potem pojawi się jeden większy, gdzie tak jakby wydam osąd nad tą produkcją, a przy okazji, znaczy przy okazji bardziej chyba wam przybliżę ten tytuł. Tym, którzy nie za bardzo mieli styczność właśnie z tą produkcją. No i możliwe, że tą serię będę kontynuował na swoim kanale. Oczywiście link tam gdzieś na dole znajdziecie do mnie w opisie tego materiału. Mówię możliwe, bo nigdy nie wiadomo, co komu wypadnie. Znowu ten głupi indyk, jakiego nie lubię. Dobra, chłopie, ścinaj drzewa, bo musi być na ognisko.
Nie mam zamiaru, nie wiem, znaczy nie mam zamiaru, nie mam zielonego pojęcia, po co są tutaj... Po co są tutaj te szyszki? Zakładam, że szyszki, dzięki szyszkom można coś złapać, ale nie wiem za bardzo co. Wrony? Jeżeli wiecie, no to dajcie znać. Jak to się mówi, dajcie cynk w komentarzu. Zbieramy wszystko, co popadnie. Na ognisko już w miarę mam. Teraz czy ja będę w stanie zrobić jakąś pułapkę? Jest. Dobra, mam marchewkę, mam królika. Gdzie ten królik ucieka? Tu jest jego nora, więc sobie podłożymy tutaj. Okej. I marchewkę. Okej. Są nasiona. Zostaw ty... No, zeżarła menda wredna jedna z drugim. Dobra, trzeba zapamiętać, gdzie jest ta moja przyjemna pułapka. Mniej więcej tutaj. Tutaj jest ul. Trzeba pamiętać, że koło ulu jest pułapka. Żebym potem się nie zgubił. Jest kolejna marchewka. No i powoli tutaj chyba będzie się zaraz robiła noc. Kolejny flint, który muszę wziąć. No i tak jakoś na zbieraniu pierwszy dzień nam dzisiaj w Don't Starve zleciał. No sorki, ale no padło mi się. No i w tym momencie save'y oczywiście standardowo zerowały się, czyli 1 na 1. To jest tak, że każdy dzień, który przeżyjemy w tej grze, jest jakby kolejnym levelem, kolejnym poziomem. Kolejne jagody. Kijki też się przydadzą. Mam kwiatki. I kolejny flint. Zastanawia mnie tylko jeden fakt w tej grze, czy... Oj, pająki.
Czy w momencie, kiedy już zbierzemy te marchewki z jakiegoś danego terenu, to one już więcej ich tam nie spotkamy? Oj, noc, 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 noc. No. No i teraz musimy przeczekać noc. Fajny patent jest, że ta noc nie trwa zbyt długo, więc możemy sobie pobiegać wokół ogniska, tylko się nie podpalić. Mało też ostatnio jak sobie grałem, a wy tego oczywiście nie widzieliście, bo nie nagrywałem tego materiału. O mało nie strzelił mnie piorun, także <laughs> ta gra, jak to się mówi, z minuty na minutę coraz bardziej człowieka wciąga i można naprawdę świetnie się przy niej bawić. Przecież nie będę ciągle biegał wokół tego ogniska, bo się moja postać zmęczy. No i za chwilę zrobi się dzień. Dzięki za te komentarze, które tam pod pierwszym materiałem umieściliście. Dzięki nim parę ciekawych rzeczy się dowiedziałem, między innymi tego, że muszę wybudować maszynę, żeby cokolwiek móc opracować nowego. I tam naprawdę w momencie, kiedy postawimy tą maszynę, mam nadzieję, że w tym materiale jeszcze mi się to uda, dzieją się naprawdę ciekawe rzeczy. Tylko niestety, żeby wybudować maszynę, potrzebny jest nam kamień, a także złoto. Dobra, no to idziemy w poszukiwaniu złota. Zobaczmy tylko na mapkę, w którą stronę. Nigdy nie spodziewałbym się, że złoto mogę znaleźć w takich dziwnych miejscach jak cmentarz. Znalazłem także stado bawołów, znalazłem świnkę, znaczy jej domek. Wiem, że świnkę można jakoś tam zadomowić. Ale to tego wszystkiego jest. Zbieraj, chłopie, bo potem się okaże, że będziesz głodny. Przydałby się nam ten głaz. Ostatnio spotkałem je na polu, więc tak mi się wydaje, że tym razem też gdzieś koło pola znajdę te głazy. No tylko gdzie jest pole?
Biega, o jest, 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 jest kamień, jest kamień, jest kamień. Jeden. Drugi. I chyba nawet, a co to jest? A nie, to flint. To jest jakieś nabrzeże. Brakuje mi jeszcze tylko złota, jeszcze tylko złota. Nie, boję się. Jest złoto. O wilku mowa, jak to się mówi. Jest nawet cmentarz, bo tutaj już widzicie taką lekką mgłę. I są głazy. Tych większych na razie nie mogę rozwalić. Zostaw to, człowieku, na razie kamienie zbieraj. Kolejny kamień. Kolejny kamień. Kto by pomyślał, że ja będę kiedykolwiek zbierał w jakiejś grze kamienie? Oprócz oczywiście mówię tu o produkcji typowo strategicznej, gdzie akurat takie rzeczy trzeba zbierać. Dobra, wracamy się teraz do siebie. Zakładam, że tam gdzieś mniej więcej w tamtych okolicach, gdzie postawiłem sobie pułapkę, tam właśnie zbuduję sobie jakiś swój domek. No tylko nie wiem, czy uda mi się wrócić na czas. To jest pytanie za 100 punktów. Oj, nie tędy. Rzuć mi okiem na mapkę. Nie ten guzik. Dobrze idę. I teraz w którą stronę? Prosto, o tak. Znaczy w tą stronę. No i powinniśmy zaraz sobie dojść do miejsca, gdzie zacząłem produkcję. Znaczy tam, gdzie zostawiłem sobie... W zasadzie ja tam nic nie zostawiłem. A, pułapkę zostawiłem. No to lecimy tam zobaczyć, co się z tą pułapką dzieje ciekawego. Ona jest koło ulu. Jest i ul, jest i królik. No, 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 jest. Ty mała wredna mendo.
Jest, mam jedzenie, mam jedzenie, mam jedzenie. Nie, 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 nie. No. Pułapka. I nasiona. Złapiemy cię, mała wredna mendo społeczna. Dobra, maszyna, science. Jest. No i teraz mogę sobie opracowywać nowe narzędzia. Oczywiście, żeby opracowywać nowe narzędzia, trzeba mieć surowce do ich opracowania. Potrzebuję minę. Zastanawia mnie fakt, jak mam złapać pszczołę. Na kwiatek by się przydało złapać pszczołę. Mogę zrobić sobie nowe ciuchy, drewno i tak dalej. Coraz ciekawsze rzeczy się tu dzieją. Dobra, opracujmy plecak, bo to nam się przyda. Opracujmy łopatę, chociaż nie wiem, po co za bardzo łopatę mogę wykorzystać. I opracujmy widły. Ok, mam widły. Czy coś jeszcze mogę opracować? Można oddalić kamerę, przybliżyć, oddalić. I brzytwę mogę opracować. Brzytwą się ogolę. Dla tych, którzy za bardzo nie wiedzą, po co jest brzytwa. Tu mogę zrobić ściany do swojego domku. Jest lina. Lina się może przydać, bo dzięki linie mogę opracować. Nie mam zielonego pojęcia co. A, mogę się przespać. Fajnie, miło. Zjemy królika. Jakby to nie brzmiało, zjedliśmy królika. Idź mi stąd, ty głupi pająku. Idziemy spać. No i jesteśmy. Tak wygląda trzeci dzień, ale trzeci dzień zobaczycie w kolejnym materiale z Don't Starve. Dzięki za uwagę. Ja nazywam się Afgan i ten głupi ptak na górze się nie złapał.
Jak ja mam ich złapać? Co z nim mam zrobić? Zlał mnie, ty mała wredna mendo, uciekaj stąd. Aaaa! Okej, dzięki za uwagę. Jeżeli macie oczywiście standardowo jakieś informacje dla mnie, które mogą się przydać mi w świecie Don't Starve, no to piszcie w komentarzach. Dzięki i dzięki, no, na razie i do usłyszenia.